Startup oferta. Nasza prezentacja ma pokazać, jak dzięki zakupowi produktu o nazwie Program Wakacyjny można dołączyć do ograniczonej liczby spółdzielców będących współwłaścicielami tego wyjątkowego projektu. Podróże i wakacje z reguły towarzyszą nam przez całe życie. A nawet jeśli nie, to na pewno chcemy, żeby tak było. Ale zawsze trzeba wydawać na to znaczną ilość pieniędzy. Dlatego zakup programu wakacyjnego jest bardzo rozsądny i mądry, ponieważ zaoszczędzisz na wyjazdach wakacyjnych tysiące euro, ale przy okazji, a może przede wszystkim, dodatkowo tworzysz również pasywny dochód dla siebie i Twoich bliskich. Dzisiaj, pod wpływem silnej inflacji, tracimy pewność, czy nasze przyszłe dochody, a zwłaszcza dochody w wieku emerytalnym, wystarczą nam na utrzymanie naszego dotychczasowego stylu życia, a co za tym idzie, czy będziemy zabezpieczeni finansowo na starsze lata. Dzięki zakupowi programu wakacyjnego członkowie stają się prawdziwymi inwestorami startupowymi, którzy czerpią korzyści zarówno z profitów turystycznych, już nawet podczas spłaty produktu P V, ale także budują swoją finansową niezależność na dalsze lata. Zostań jednym z nas i nie przegap tej okazji. Kupując produkt P V, możesz korzystać z ponad dwa tysiące siedemset destynacji z całego świata. Ale co najcenniejsze, po około dziesięciu latach będziesz mieć dodatkowo dochód pasywny rzędu czterysta euro miesięcznie. Ten przychód jest dożywotni i dalej dziedziczony przez Twoich spadkobierców. Dla tych członków spółdzielni, którzy chcą budować większy dochód pasywny niż czterysta euro miesięcznie i są gotowi uruchamiać większe środki finansowe, mamy dodatkowo cały szereg możliwości zwiększania udziału własnego w tym projekcie oraz inwestowania w konstrukcje finansowe zapewniające wysoką stopę zwrotu. Wszystkie te oferty są opisane w naszych specjalnych warunkach handlowych. Podróżuj, wypoczywaj z całą swoją rodziną i przygotuj się na dochód pasywny.